Cześć kochani, ja nazywam się Maria i witam Was serdecznie na moim kanale. Wow, jeszcze pamiętam, jak to powiedzieć. <laughs> Trochę mnie tutaj nie było. Mówiąc trochę, mam na myśli prawie trzy miesiące, <laughs> ale stwierdziłam, że potrzebuję zrobić sobie przerwę od nagrywania, z tego względu, że jednak nie doceniłam tego, jak bardzo takiej przerwy będę potrzebowała. Dodatkowo jeszcze przez jakieś ostatnie dwa miesiące borykałam się z lekkim zastojem czytelniczym. W lipcu na przykład przeczytałam tylko jedną książkę. <laughs> Dlatego wydaje mi się, że ta przerwa zadziała się w idealnym momencie, ale teraz wróciłam, jestem i zostaję. <laughs> Zapraszam Was dzisiaj do Mid-Year Freakout Book Tag, czyli takiego book taga, który opiera się na pytaniach związanych z tym, co czytało się w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja na moment nagrywania przeczytałam w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trzydzieści dwie książki, także uważam, że jest całkiem nieźle ze mną. <laughs> I tak, pytań jest kilkanaście. Na niektóre będę odpowiadała nie jedną konkretną książką, a kilkoma pozycjami, bo chciałabym poopowiadać jak największej ilości książek, z tego względu, że nie wszystkie książki, które czytałam, pojawiały się na moim kanale. Te, o których mówiłam, na pewno znajdziecie gdzieś tutaj na górze, odnośniki do nich będą się wyświetlały na bieżąco. Nie przedłużając, weźcie sobie coś dobrego do jedzenia, zapaszcie sobie jakąś herbatkę, kawkę i zaczynamy. I pierwsze pytanie to: najlepsza książka, którą przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj już na pierwszym pytaniu miałam spory problem <laughs> z wyborem jednej książki. Ja tych pięciogwiazdkowych lektur w tym półroczu miałam zaskakująco dużo. Chyba z sześć książek oceniłam ostatecznie na pięć gwiazdek, ale wydaje mi się, że zwyciężczyni mogła być jedna i nie będzie to dla Was absolutne zaskoczenie, ale wciąż cały czas, nieustannie na pierwszym miejscu najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku znajduje się Cursed Bunny Bory Chang. O tej książce mówiłam chyba w każdym filmie, który nagrywałam na YouTubie. Ona gdzieś zawsze się tam w tle pojawia, zawsze gdzieś tam się przewija. Absolutnie fantastyczna książka, cudowny zbiór opowiadań, fantastycznie napisany, niesamowicie kreatywny.
Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular.
Wyliczać zalety tej książki mogłabym w nieskończoność, tak bardzo ją uwielbiam. To jest wciąż moja ulubiona książka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pytanie numer dwa, czyli najlepsza kontynuacja serii, jaką przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I zwyciężczyni tej kategorii pojawiła się dopiero u mnie pod koniec lipca, dopiero wtedy przeczytałam jakąkolwiek kontynuację serii. <laughs> I zwyciężczynią tej kategorii, absolutną zwyciężczynią, Mm, jaka to jest dobra książka, jest Republika Smoka Rebeki F. Kuang. To jest kontynuacja Wojny Makowej, trylogii Wojny Makowe. Rozwala mi mózg to, jakie te książki są fantastyczne. Wojnę Makową przeczytałam w tamtym roku w lutym. Niesamowicie epicka, z rozmachem napisana powieść. Niesamowici bohaterowie, fantastyczni, bardzo tacy prawdziwi, z wieloma wadami, z wieloma negatywnymi cechami charakteru. To nie są ludzie, których lubisz od razu, od pierwszej strony, ale są na tyle złożeni, na tyle intrygujący, że chcesz o nich czytać więcej, chcesz wiedzieć o nich więcej. Fantastycznie wykreowany świat. Jak zaczęłam czytać w ogóle Republikę Smoka, byłam zdziwiona, że czekałam tak długo na to, <laughs> żeby przeczytać tę drugą część. Od pierwszych stron uważam, że Republika Smoka jest w ogóle nawet i lepsza od pierwszej części, co mi osobiście zdarza się niezwykle rzadko. Ja jestem z tych ludzi, którzy przeczytają pierwszą część danej trylogii i uważają zawsze, że pierwsza część jest najlepsza, a potem zazwyczaj mamy już tylko po prostu równie pochyłą. <laughs> Republikę Smoka ja niesamowicie polecam i w ogóle polecam już, wydaje mi się, w ogóle całą trylogię Wojen Makowych, mimo że tej ostatniej książki jeszcze nie czytałam, ale w tym roku chciałabym ją skończyć. Nie chcę już sobie robić takiej długiej, rocznej przerwy po przeczytaniu Republiki Smoka. W ogóle niesamowite jest też to, że te książki to jest debiut Rebeki F. Kuang, debiut literacki. I ja zaczęłam od Wojny Makowej i no byłam naprawdę niesamowicie zachwycona. Potem przeczytałam Babel i miałam takie uczucie, że coś mi nie styka. Ja nie jestem wielką fanką Babla, mam sporo problemów z tą książką. Potem przeczytałam Yellowface. To było okej, ale to nie był taki zachwyt, jaki wywołała we mnie Wojna Makowa. Przeczytanie Republiki Smoka przypomniało mi, jak Rebecca F. Kuang jest, jak jest zdolna, jak umiejętnie potrafi pisać, jak umiejętnie potrafi kreować świat swoich bohaterów. Republika Smoka dostała ode mnie pięć gwiazdek. Bardzo Wam polecam, jeśli jeszcze Wojen Makowych nie czytaliście. Większość zachwytów nad tymi książkami uważam jest absolutnie zasłużona i ja z radością swoje zachwyty do tej puli zachwytów dokładam. Pytanie trzecie, czyli premiera książki, której jeszcze nie czytałam, ale bardzo chcę. Jedną z takich najbardziej wyczekiwanych premier w ogóle w tym roku, książek, które już się ukazały, jest dla mnie powieść Coco Mellors, Blue Sisters. Ja nie czytałam wcześniej książek tej autorki i natknęłam się po prostu na opis Blue Sisters i gdzieś widziałam na YouTubie ktoś tę książkę tak pokrótce omawiał. Wydaje mi się, że to był Jack Edwards. Jak właśnie słuchałam, jak Jack Edwards o niej opowiadał, miałam wrażenie, że to jest książka, która myślę, że może być kolejną moją pięciogwiazdkową lekturą. To jest coś, co idealnie może wpasować się w moje gusta, dlatego to zdecydowanie była taka moja premiera, której jeszcze nie zdążyłam przeczytać, ale była przeze mnie bardzo wyczekiwana. Na pewno po nią sięgnę i mam nadzieję, że to, to będzie nowy, nowy ulubieniec. Pytanie numer cztery, czyli najbardziej wyczekiwana przeze mnie premiera wydawnicza w drugiej połowie roku. I tutaj tych książek jest bardzo dużo, <laughs> ale pozwoliłam się sobie ograniczyć do trzech pozycji. I pierwsza z nich to jest Long Live Evil Sarah Rees Brennan. To jest fantastyka. Tutaj urzekł mnie szczególnie pomysł, z tego względu, że mamy tutaj główną bohaterkę, dzieją się rzeczy i ona w jakiś sposób znajduje się w ogóle w swojej ulubionej książce fantasy, w tym wykreowanym fantastycznym świecie z jej ulubionej książki. I ten pomysł w ogóle wydaje mi się Fantastyczny, wydaje mi się jakimś totalnym samograjem. Także mam nadzieję, że ta książka będzie naprawdę, naprawdę dobra. Druga z tych książek to Lady Macbeth Avy Reid i Ava Reid to jest pisarka, którą czytałam w ogóle na początku tego roku. Czytałam Study in Drowning. Mimo że Study in Drowning nie podobało mi się tak bardzo, bardzo, bardzo podobał mi się styl pisania Avy Reid i ta aura, która otaczała tę książkę. Lady Macbeth jest właśnie jedną z takich moich bardzo oczekiwanych premier tegorocznych. No i ostatnia książka, którą wybrałam, to The Pairing Casey McQuiston. To jest książka y, autorki Red, White and Royal Blue. Pamiętam, że czytałam ją w trakcie którejś wakacji i bardzo mi się podobała. Była taka naprawdę spoko, dlatego ten The Pairing y, jest książką, na którą właśnie czekam, bo wydaje mi się, że to będzie taka lżejsza lektura, a czasami takie są też bardzo, bardzo potrzebne. Także tak, to są trzy książki, na które w tym roku jeszcze bardzo, bardzo czekam. No i przechodzimy do pytania piątego. Największe rozczarowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Stwierdziłam, że wybiorę trzy pozycje z tego względu, że niestety ten rok upływa mi trochę pod znakiem średniaków. Bardzo dużo mam takich książek, z którymi wiążę duże nadzieje. Jestem bardzo podjarana, jak zaczynam je czytać, a potem im dalej w las, tym bardziej obojętne mi się stają i mniej mi się podobają. Wybrałam trzy książki. Pierwszą z nich jest Long Island i Long Island to jest książka Colma Tobina i jest to kontynuacja Brooklyn. Jeśli mnie znacie, wiecie, że film Brooklyn jest jedną z moich absolutnie ulubionych adaptacji książkowych. Uwielbiam ten film i bardzo Wam polecam. Książka, pierwsza część, bardzo mi się też podobała i ja przez długi, długi czas w ogóle żyłam w przeświadczeniu, że to jest tylko jedna część, że tam nie ma żadnej kontynuacji. Jakie było moje zdziwienie, <laughs> kiedy odkryłam, że ten autor napisał jednak kontynuację Brooklyn. Gorzej, ta kontynuacja ukazała się w maju tego roku. Musiałam, musiałam po prostu przeczytać tę kontynuację, zobaczyć, co się dzieje z tymi moimi ukochanymi bohaterami, co się zadziało dalej. I żałuję. <laughs> Od momentu, kiedy ją skończyłam, staram się wymazać ją w ogóle totalnie z pamięci. Dla mnie ona nie jest kanonem. Ona nie istnieje. Ja byłam w szoku, jak bardzo, jak bardzo w inną stronę Colm Tóibín poszedł ze swoimi bohaterami. Szczególnie z Tonym. To, co się dzieje w tej książce z Tonym, to jest po prostu jakiś jeden wielki żart. To, co się dzieje z Eilis też i to, jaka Eilis jest w tej książce, chciałam sobie rwać włosy z głowy, naprawdę, kiedy ją czytałam. To samo dzieje się z Jimem, z Nancy. Wszystko jest po prostu nie tak. Moje wnętrzności krzyczały, żebym wyrzuciła tę książkę jak najdalej i nie kończyła jej, bo wiem, że koniec po prostu tylko pogorszy sprawę. I nie myliłam się, bo końcówka tej książki jest tak do dupy, nie da się tego inaczej ująć. Kiedy ta książka się skończyła, ja byłam przekonana, że czeka nas jeszcze, nie wiem, przynajmniej z pięć rozdziałów, które się po prostu urywa. Tak jakby Colm Tóibín zaniósł książkę do redakcji i ostatnie strony po prostu gdzieś uleciały z wiatrem. Nie wiem, zgubił je, zalał je kawą. Oj, byłam bardzo, bardzo zawiedziona, jeśli chodzi o tę książkę. Odmawiam zaakceptowania tego, że to jest los, który Colm Tóibín wybrał dla swoich bohaterów. Nie czytajcie tego. Jeśli macie ciepłe wspomnienia i ciepłe uczucia z książką czy z filmem Brooklyn, nie sięgajcie po Long Island. Kolejnym moim rozczarowaniem było niestety Your Utopia Bora Chang. O tej książce opowiadałam trochę w swoim filmie o warszawskich targach książki i ta książka Your Utopia Bora Chang złamała mi serce. Ta książka uświadomiła mnie niestety, że nie każdy autor pisze fantastyczne książki, które za każdym razem odpowiadają naszemu gustowi czytelniczemu. Uważam, że to jest straszny niewypał. Bardzo mi się nie podobały te opowiadania. Są takie puste, wszystkie krążą wokół tej samej tematyki, która na dodatek nie jest tak fajnie pogłębiona jak w Cursed Bunny, tylko po prostu mam wrażenie, że autorka przeleciała tak po wierzchu. Nie do końca jestem pewna i przekonana, czy to jest dobry kierunek, czy rozważania autorki na temat właśnie, nie wiem, jakichś robotów, A I, sztucznej inteligencji, to jest temat, który kręci Bora Chang. Bo mam wrażenie, że Bora Chang ma bardzo dużo do powiedzenia, ma bardzo dużo ciekawych take'ów, bardzo ciekawie się czyta jej książki, tylko może na inne tematy. <laughs> Akurat wydaje mi się, że w temacie jakiejś takiej, nie wiem, sztucznej inteligencji autorka nie miała zbyt wiele do powiedzenia i to po prostu czuć, czytając tę książkę. To była nuda. Te opowiadania były słabe i tylko i wyłącznie to, że Bora Chang fantastycznie pisze, trzymało mnie do końca, bo ja bym D N F-owała tę książkę wcześniej na pewno, a tak przeczytałam ją do końca i wiem, że jest to moje rozczarowanie i chciałabym jednak zapomnieć o tym, że istnieje. <laughs> Wybrałam też trzecią książkę, o której też już mówiłam, na dodatek w swoim pierwszym filmie na YouTubie i to jest Before the Coffee Gets Cold, czyli Zanim wystygnie kawa. Bardzo, bardzo głośna seria książkowa, takich przytulnych, ciepłych książeczek i no niestety ta pierwsza część <laughs> uważam, że jest tragiczna. W ogóle nic totalnie mnie nie urzekło. Poza tym, że jest oczywiście całkiem dobrze napisana, to nie jest jakiś totalny paździerz. I zauważyłam, im dalej w las, im więcej takich przytulnych, ciepłych książek czytam, tym bardziej zauważyłam, że żadna, żadna z nich mi się nie podoba. Myślę, że muszę się z tym pogodzić, że niestety to są książki, które mi nie podchodzą <laughs> i których wydaje mi się, że nie powinnam czytać, bo zostaję tylko z taką frustracją w sobie w środku i z takim poczuciem straconego czasu, bo dla mnie te wszystkie rzeczy, które są powiedziane w tych książkach, które się tam dzieją, są tak banalne, tak proste. No i ja za każdym razem właśnie staram się tak przekonać do tych ciepłych książek, staram się przekonać do tego takiego uczucia przytulności, a potem na końcu zawsze okazuje się, że to jednak to nie ja, to ty, zostańmy przyjaciółmi albo nie zostawajmy <laughs> przyjaciółmi. Także tak, Before the Coffee Gets Cold było takim właśnie jednym z moich mocnych rozczarowań, bo to się zdarzyło na samym początku roku i miałam dość duże oczekiwania wobec tej książki, a niestety nie spodobało mi się to, co dostałam. Pytanie numer sześć. Największa niespodzianka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj też wybrałam trzy książki. Pierwszą z nich jest missus England. To jest książka, którą czytałam na początku roku i też opinię o niej możecie znaleźć w moim pierwszym filmie. Ja generalnie za wiele w ogóle nie spodziewałam się po tej książce, a dostałam fantastyczną gotycką powieść z elementami horroru, z bardzo ciekawymi, niejednoznacznymi bohaterami. Jeśli macie w swoim życiu za mało takich gotyckich powieści z takimi elementami grozy albo niepokoju, to bardzo, bardzo polecam, bo to jest taka książka, która ma właśnie niski poziom wejścia w takie gatunki i dostarcza. Naprawdę jest bardzo spoko. Druga książka to Chlorine Jade Song i to jest książka, którą przeczytałam w trakcie azjatyckiego readathonu. Byłam zaskoczona, jak bardzo mi się podobała, bo ja miałam takie przeczucie, że to jest książka, która może mi się spodobać, ale nie sądziłam, że spodoba mi się tak bardzo. To jest taka książka o dorastaniu, o trudach dorastania, o jakimś tam znalezieniu swojej własnej tożsamości. Z jednej strony balansujemy na granicy takiej halucynacji, wiecznego niedowierzania, wiecznej takiej iluzji. Z drugiej strony ta książka jest bardzo taka emocjonalna, bardzo prawdziwa. Jest takim poszukiwaniem przez naszą główną bohaterkę swojej własnej tożsamości. I ta książka jest trochę w ogóle opisywana jako właśnie taka coming of age story z elementami, nie wiem, grozy, horroru. Jest w tej książce jedna scena, <laughs> której absolutnie się nie spodziewałam, bo wydawało mi się, że może ta groza i horror to jednak się nie za bardzo gdzieś tam pojawiają, ale ta jedna scena. Kiedy czytałam tę książkę, po prostu <laughs> musiałam wstać, przejść się po pokoju, żeby rozchodzić ten niepokój, który we mnie powstał. I nie jestem w stanie w ogóle uwierzyć do teraz, że to jest debiut tej autorki. Odmawiam akceptacji tego, jak utalentowani są ludzie. Jade Song jest takim człowiekiem. Bardzo polecam Wam Chlorine. To jest moja niespodzianka, moje zaskoczenie tego roku. I ostatnia książka to jest bardzo takie krótkie opowiadanie, ale uważam, że należy mu się, żeby się tutaj znaleźć i to jest Walking Practice, Sztuka chodzenia autorstwa Dorki Min. Zupełnie niczego się nie spodziewałam po tym, a dostałam coś fantastycznego. Dostałam swoją ulubioną, abstrakcyjną, zupełnie porąbaną, z niesamowitym konceptem, niesamowitą kreatywnością azjatycką literaturę. Fantastyczna. Jedno z moich zaskoczeń tego roku. Bardzo przyjemna niespodzianka, naprawdę. Pytanie numer siedem, czyli nowy ulubiony autor, autorka. Stanęło w ogóle na Jagenberg. Jagenberg i szczegóły w tym roku skradły absolutnie moje serce. Mam takie przeświadczenie po prostu, że każda książka, którą Jagenberg napisze, będzie po prostu czymś, co wpadnie prosto do mojego serca i w jakiś sposób je przemebluje, coś we mnie zmieni. Dlatego Ia Genberg zaszczytnie staje się moją ulubioną autorką tegoroczną. Pytanie numer osiem, czyli najnowszy fikcyjny crush.
I tutaj nie mam niestety żadnego. <laughs> Nikt jakoś specjalnie nie ujął mnie za serce, może poza Wentworthem z Perswazji, bo czytałam w tym roku też Perswazję Jane Austen i w ogóle jest to moja jedna z ulubionych Jane Austen. <laughs> Wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo blisko za Rozważną i Romantyczną. Rozważna i Romantyczna to moja ulubiona książka Jane Austen. Wydaje mi się, że Wentworth mógłby być takim moim crushem, jeśli już miałabym kogoś wybierać z tych bohaterów, którzy pojawiali się w książkach, które przeczytałam w tym roku. Pytanie numer dziewięć, czyli najnowszy ulubiony bohater, bohaterka. I tutaj wybrałam sobie dwóch bohaterów i będzie to właśnie Alien z The Walking Practice, a drugą moją ulubioną bohaterką jest Gilda z Everyone in this Room Will Someday Be Dead. Absolutnie zakochałam się w tej <laughs> książce. Jest cudowna, a Gilda, główna bohaterka, jest, no, jest fantastycznie wykreowana. Jesteś w stanie niezwykle się z nią utożsamić. Dawno nie miałam do czynienia z tak łatwą do polubienia bohaterką. Jesteśmy w takim momencie w jej życiu, kiedy trochę wszystko jej się wali na głowę, nie za bardzo wie, co ze sobą zrobić, nie wie, jak żyć i to jest w ogóle też niesamowicie wielka siła tej książki, która pokazała mi, że to jest okej, jeśli nie wszystko ci do końca wychodzi w życiu, jeśli trochę nie wiesz, co ze sobą zrobić, jeśli jesteście w ogóle w takim miejscu w życiu, to bardzo Wam polecam Everyone in this Room Will Someday Be Dead. Pytanie numer dziesięć, czyli książka, która doprowadziła Cię w tym roku do łez. No i y, tutaj nie mam takiej książki, z tego względu, że no ja niestety nie płaczę na książkach. Pytanie numer jedenaście, czyli książka, która sprawiła, że byłaś szczęśliwa. I tutaj też ciężko w ogóle było mi znaleźć taką książkę <laughs> tak naprawdę, bo to jest bardzo ciężkie pytanie i jeśli już musiałabym wybierać jakąś książkę, przy której jakoś byłam szczęśliwsza, wydaje mi się, że wybrałabym właśnie Everyone in this Room Will Someday Be Dead Emily Austen. Przechodziłam przez różne fazy <laughs> czytając tę książkę, ale na końcu właśnie miałam takie pozytywne, dobre uczucie. To jest właśnie książka, która uważam, że jest taka podnosząca na duchu. Kiedy już ta książka się kończy, kiedy dochodzimy do tych wszystkich konkluzji i masz takie uczucie, że będzie dobrze, że nie jesteś jedyna, że nie jesteś jedyną osobą, która ma takie rozterki albo czuje się tak w danym momencie, że jest nas więcej.
Będzie dobrze.
<laughs> Także tak, wydaje mi się, że to jest taka książka, która sprawiła, że kiedy ją przeczytałam, byłam taka naprawdę podbudowana, naprawdę szczęśliwa. Pytanie numer dwanaście. Najpiękniejsza książka, którą kupiłaś w tym roku? Ja nie kupuję za wiele książek, jak doskonale wiecie, i najładniejszą zdecydowanie jest Gąsienica Rampo Edogawy. I ostatnie pytanie numer trzynaście. Jaką książkę musisz przeczytać przed końcem roku? Na pewno bardzo chciałabym przeczytać do końca trylogię Wojny Makowe. Bardzo chciałabym przeczytać książkę Coco Mellor, Blue Sisters. Bardzo chciałabym przeczytać książki Ashley Poston. Niedawno ukazało się A Novel Love Story, a tę książkę, którą chciałabym przeczytać, to Seven Year Slip. Bardzo dużo dobrego o tej autorce słyszałam i chciałabym przeczytać jej książki. The Familiar Leigh Bardugo, Dziewiąty Dom Leigh Bardugo to są książki, które bardzo chciałabym przeczytać w tym roku. Chciałabym bardzo zabrać się za którąś z serii Rebeki Ross. Chciałabym też przeczytać Róż Mony Awad.
I w ogóle chciałabym bardzo przeczytać Króliczka Mony Awad, bo to też mam wrażenie, że to jest taka książka, która niesamowicie mi się spodoba. Także tak jak słyszycie, tych książek jest cała masa i to nawet nie jest, nie wiem, z dziesięć procent książek, które chciałabym w tym roku przeczytać. Jest jeszcze jedna seria książkowa, którą bardzo chcę przeczytać, tylko chcę ją przeczytać ponownie. I to będzie seria, z której na moim kanale będą ukazywały się vlogi. Książki w serii są trzy, więc będą trzy vlogi. Nie powiem, co to za seria książkowa, ale to jest taki literacki klasyk, absolutny klasyk fantasy. To jest reread, który będę robiła po kilkunastu latach, ale nic nie mówię. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną i oglądaliście ten trochę chaotyczny mid-year freakout book tag. Mam nadzieję, że następne filmy będą mniej chaotyczne, że będę bardziej w tym takim już ciągu nagrywania, bo mam wrażenie, że montowanie tego <laughs> filmu to będzie po prostu... To będzie przeprawa, już to wiem. Jeśli chcielibyście zostawić po sobie ślad, to bardzo zapraszam do polubienia, do komentowania i do subskrypcji mojego kanału. Także my widzimy i słyszymy się już bardzo niedługo, a ja życzę Wam cudownej reszty dnia.